Dziewczyny, dzisiaj kolejne wydanie konkursu. Dzisiaj do wygrania, właśnie, co dzisiaj jest do wygrania? Dziewczyny, które wylosują, będą miały do wyboru trzy opcje. Pierwsza, hybrydy, standardowo. Druga, zabieg na twarz, na przykład oczyszczanie, jakiś zabieg nawilżający. I trzecia opcja, makijaż. Teraz fajna pora karnawałowa, więc w szczególności makijaż karnawałowy. To co, gotowe? Ja też i trzymam kciuki. Pierwsza osoba to Klaudia Gocz. Gratuluję. I druga osoba to Magdalena Bernacka-Kasprzak. No dobra, to jeszcze jedna osoba, ale ostatnia. Uwaga, właśnie jestem ciekawa, czy może akurat wylosuję osobę, na której mi zależy. No nie, ale też gratuluję. Aneta Puszka. Dziewczyny, to jeszcze nie koniec. Przygotowałam dla Was jeszcze kolejny konkurs, który będę losowała każdego miesiąca, czyli urodzinowo. Jeżeli któraś z Was, daję teraz przykład, ma urodziny 5 stycznia i ją wylosuję, jeżeli to będzie 5 styczeń, ta osoba, jeżeli się zgłosi tylko do mnie jedna, wygrywa automatycznie hybrydy. Jeżeli się zgłosi 5 osób z 5 stycznia, bo akurat de facto mają w tym dniu urodziny, to między tymi 5 osobami będzie losowanie tej jednej osoby. Więc co? Dzisiaj zaczynamy styczeń. Kto w styczniu ma urodziny dnia 20? Uwaga! Wszystkie panie z 20 stycznia, które mają urodziny, mogą być mamy. Też będą brane pod uwagę. Zgłaszajcie się do mnie na Facebooka. Jeżeli będzie to jedna osoba tylko z 20 stycznia, automatycznie wygrywa. Jeżeli będzie to 5 osób, będzie między nimi losowanie. Macie na to 3 dni. Zgłoszenia biorę tylko przez 3 dni i będzie losowanie. Więc czekam. Zapraszam Was do salonu. Łączcie usługi fryzjer, makijaż i solarium. Tak jak wspominałam, są nowe lampy, więc serdecznie Was zapraszam. Cześć!